Treści udostępnione w tym filmie nie mają na celu nikogo urazić albo obrazić. Są one zrobione w celach czysto zwałowych, inaczej śmiechowych. Mówiąc jeszcze, mam nadzieję, że was rozśmieszę i wywołam uśmiech na waszych buziach. Cześć!
Co pan tu robi? No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
Ludzie, słuchajcie!
Nie. Rysiu. Nie!
Chciałbym uroczyście oznajmić, że dnia 20 lutego 2012 roku nasz kochany Rysiu z klanu pierdolnął w kalendarz. No. Pierdolnął. Koniec. Nie ma. Do widzenia. Koniec filmu. Włączajcie to. Na co czekasz? Klikaj ten X tutaj, tu. Tu taki oliwko zielony. No. Cześć.
Durne sprawy. <laughs>